Czy wszyscy macie tam swoje dzieci albo wnuki na wodzie, czy po prostu jesteście kibicami? Kto jest tylko kibicem? Ręka do góry. Bardzo mocny start obu osad. Proszę popatrzeć, trochę w nabrzeżizacja. B T W czy B K W? Chyba jednak B T W, no ale zobaczymy, kiedy jest dzwonek. A więc o długość komory. O długość komory. Komisję sędziowską będę musiał wezwać do siebie. Bo jak tak płynęło na torze drugim. B T W wygrało, ale B T W miało jedynkę na łódce. W, które płynęło na wiosłach pożyczonych od Zawiszy. To ja muszę wiedzieć takie rzeczy. Następna wiadomość, pani prezes, jest taka, że tu sędzią na linii mety jest między... Gdyby ktoś miał inne zdanie, to proszę to wykrzyczeć w trakcie wyścigu. I poszły łodzie, dwieście metrów, dystans zupełnie niewioślarski. To niczym takie kajakowe sprinty. Krzyczą ile sił, ile się da. No ale widzę, że też w B K W jakiś kłopocik mały się zdarzył, jeśli chodzi o synchronizację tempa wiosłowania. Lotto Bydgostia. I dzwonek w tym momencie ponad długość łodzi, przewagi nad pierwszą osadą Bydgoskiego Klubu Wioślarek, a to oznacza pierwszego biegu eliminacyjnego, a o trzecie miejsce będziemy mieli bratobójczy pojedynek, a w zasadzie niebezpiecznie spływają się łodzie. Sternicy w porę zareagowali. Wydaje mi się, że Bydgoszcz długość łodzi w tej chwili. B T W. Ja się zastanawiam tylko, czy B T W tutaj juniorów młodszych nie wystawiło, bo oni są dwa razy więksi od tych chłopaków z Lotto Bydgosti. Koniec tego biegu, panowie. Już możecie troszkę zwolnić tempo. Świetnie. Poszli i znów delikatna korekta. Zawisza na mecie. A więc za chwilę jeszcze zapytam oficjalnie komisję sędziowską. Uwaga, kto tu jest sędzią głównym? Tak. W poszczególnych kategoriach. Ależ tutaj się działo naprawdę sporo. Ja w przerwie słuchając muzyki zaraz... Mnie słychać zdecydowanie lepiej niż trenera. Bydgoski Klub Wioślarek, Bydgoskie Towarzystwo Wioślarskie, a także Lotto Bydgostia. Klubu wystartowały obie łodzie. B K W jeden kontra B K W dwa. B K W dzisiaj.
Dawaj, dawaj!
Na torze drugim, druga osada B K W. Dawaj! I wygrały! I wygrały! Już koniec! Ależ mają energiczną sterniczkę. To była druga osada B K W, dobrze mi tu zapisali? No to co?
Lotto Bydgostia kontra B T W. Czy Lotto Bydgostia, te pomarańczowe lajkry, czy B T W, granatowe stroje na tym nie chwyciły się na szczęście wiosłami, zrobiło się niebezpiecznie. Lotto Bydgostia tam za blisko brzegu B T W, mam wrażenie. Lotto Bydgostia środkiem rzeki. No i dzwonek i zwycięstwo Lotto Bydgostia przed Bydgoskim Towarzystwem Wioślarskim. Dziewczęta, wszystko było w porządku? Bydgostii, dobrze. Tak powinno być. Pomarańczowe lajkry wystartowały. Dwie osady Lotto Bydgostii. Głośniej, głośniej. Albo... No i to była Bydgostii wygrała. Druga czy pierwsza? Lotto jeden. Z drugiego toru Lotto Bydgostia, pierwsza osada tego klubu zwycięża. Lotto Bydgostia jeden, która zajmuje miejsce trzecie, to Jakub Smeja, Jakub Frąckowiak, Gabriel Flieger, Jakub Lewandowski, Sternik Błażej Chorążewicz. Zawisza. Zawisza na torze pierwszym południowym, B T W na torze drugim północnym. Było wiele emocji w biegu. To B T W wyraźnie. To są prawie dwie długości łodzi. B T W zwycięża. Drugie miejsce w dzisiejszych regatach zajmuje Zawisza Bydgoszcz. Zawisza w składzie Piotr Buczkowski, Mikołaj Niemczyński, Kacper Opatowicz, Kacper Muzolf i sternik Patryk Zdaniuk. A Bydgoskie Towarzystwo Wioślarskie to Dominik Piotrowski, Jakub Długosz, Wiktor Zdrojewski, Jan Budziak i sternik Mateusz Powierz. Jak tu przejąć medale? Jak tu przechwycić medale? Uwaga! Brawo! Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Klaszczemy, klaszczemy. Jest! Mają złote medale dla całej osady za zwycięstwo w dzisiejszych regatach. Szangodę. No to po raz kolejny. Ja zamilknę na czas jakiś.
Obudzisz się dziś rano i będziesz miał luz, nie będzie mnie tu. Obudzisz się dziś w nocy i będziesz miał luz, policzysz na stu.
Poprzednim razem na dziobie siedziała nasza koleżanka asystentka. Na chwilę zamarłem. Są złote medale na łodzi. Triumfatorek z Lotto Bydgoszczy. Wielkie brawa dla nich. Wygrały w kategorii młodziczek.
W drugich tegorocznych regatach Bydgoskiej Ligi Czwórek Wioślarskich poszły, poszły, ja nic nie widzę. B T W, B T W. No więc B K W, Bydgoski Klub Wioślarek, awansuje ta osada do finału. Dzisiaj Lotto Bydgoski. Pierwsza i druga osada tego klubu, awans do finału. Na torze pierwszym pierwsza osada Lotto Bydgoski, na torze drugim druga osada. I żeby nie było to dla nikogo niespodzianką, nie muszę patrzeć, bo wiem, że prowadzi osada Lotto Bydgoski pewnie z przewagą ponad długości łodzi awansuje do... Wystartowali, poszły obie łodzie, przypominam, Bydgoskie Towarzystwo Wioślarskie, tor pierwszy, po południowej stronie Ślika. Czy B T W, B T W, albo wygrywa, może Lotto Bydgostia. No idą równo, idą równo, ja się nie podejmę. Kto zwyciężył? Muszę się udać do komisji sędziowskiej. Drugi tor, a więc Lotto Bydgostia minimalnie. Pierwsza osada Lotto Bydgoski z toru pierwszego kontra niezwykle trudni rywale. Lotto Bydgostia przyspiesza. Chyba Lotto Bydgostia, pół długości łodzi w tej chwili. Może już nawet główka. Tak, na mecie długość łodzi. Lotto Bydgostia. Bydgostia kontra Bydgoskie Towarzystwo Wioślarskie o trzecie miejsce w rywalizacji młodziczek czwórek podwójnych ze sterniczką w drugich tegorocznych regatach z cyklu Bydgoskiej Ligi Czwórek Wioślarskich. Na stronie rzeki, ale dają, dają dziewczyny z B T W. Trochę się wiosłem odbiło od brzegu, walczą mocno do końca, z całych sił, wysokim tempem. Czy dadzą radę wyprzedzić Lotto Bydgostię? I spoglądam na sędziów. Drogie panie, jaki jest werdykt sędziowski? Pierwszy tor, a więc Lotto Bydgostia w wielkim finale w kategorii juniorek młodszych. Lotto Bydgostia kontra Bydgoski Klub Wioślarek. No i tutaj jak w innych biegach nie ma dokładnie, ale wykorzystuje to Lotto Bydgostia i ma już łódź przewagi. Lotto Bydgostia zwycięża przed Bydgoskim Klubem Wioślarek. Troszkę na pewno złości sportowej w B K W. Wcale nie byłyście słabsze o długość łodzi, gdzieś tam błąd techniczny spowodował. Startowali juniorzy młodsi, zaskoczyli mnie tutaj sędziowie. No i widać wyraźnie, że to Zawisza i B T W o miejsce trzecie. B T W prowadzi, tutaj mieliśmy kurs kolizyjny obu łódek, ale w porę sternicy zareagowali. Jest nawet ponad długość łodzi przewagi. Bydgoskie Towarzystwo Wioślarskie, trzecie miejsce w dzisiejszych regatach w kategorii juniorów młodszych w czwórkach podwójnych ze sternikiem.
Pierwsza osada, Lotto Bydgoski na torze drugim, druga osada. Jakże mogłoby być inaczej? Witam serdecznie, panie prezesie. Dzień dobry, panie prezydencie. Witamy serdecznie wspólnie z nami tutaj na przystani, no co ja mówię, na nabrzeżu Brdy w centrum Bydgoszczy, ale to tylko dlatego, że panowie na chwilę wyrwali mnie z rywalizacji sportowej, a tam po raz kolejny dzióbek w dzióbek, chociaż chyba pierwsza osada w niebieskiej łódce o długość komory, o długość komory zwycięża i zdobywa złote medale Lotto Bydgostia w następującym składzie. Do dwunastu kilometrach warto czasem się spotkać na grillu. Moi drodzy, złote medale już wręczone, wielkie brawa dla najlepszych juniorek młodszych i najlepszych juniorów młodszych w drugich regatach tegorocznego cyklu Bydgoskiej Ligi Czwórek Wioślarskich. Kolejne regaty w tym samym miejscu trzeciego czerwca, kolejne dziesiątego czerwca. Zapraszamy wszystkich Państwa. Dzisiaj bardzo chłodno, bo jest wystarczająco gorąco, a jak będzie chłodno, to my wtedy gorąco Państwa będziemy zapraszać. Bądźcie z nami, twórzcie jedną wielką wioślarską rodzinę, kochajcie aktualna wioślarzy. To będzie na wysokości przystani klubu Gwiazda. Można od Bronikowskiego, można od, od Plażowej na przykład. Dziewczęta, skoncentrujcie się, bo my tylko na Was czekamy w tej chwili. Teraz trener Lemańczyk wyda już ostatni akcent naszego dzisiejszego wspólnego spotkania. Do zobaczenia kolejnym razem. Jeśli się Państwu podobało, to liczę głęboko, że znajomym, rodzinie, wszystkim opowiecie i będzie nas następnym razem dwa razy więcej.